Witam was, widzę, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wojny, a dzisiaj jest ze mną mój przyjaciel, który zaczyna od pierwszego etapu, bo wiecie, że ja kiedyś też byłem takim pryszczem na mordzie, więc włączam go. Przywitałbyś się. Za co?
Dzień dobry, tutaj Rebelion. Zaraz mu dam w mordę.
Zabiłem cię.
Już za chwilę. O! Co to jest?
No coś ty narobił, człowieku!
Nie mam pojęcia. A. Dobra. Co to?
Co?
Mam tylko łuk.
To jest twój plecak.
Aha, to co to?
Ja w swoim plecaku mam miecz, tarczę i skrzynię ze skarbami.
A co to jest w ogóle?
To są różne rzeczy.
Ja? Aha! Ej, lol, czemu jest... Ale nie mogę tego brać, co nie? Mogę coś sobie pożyczyć? Jedną rzecz mogę?
Nie bierz, bo to są takie rzeczy, których nam nie wolno używać.
A czemu?
Idziemy.
No aha, czyli że... A jak będę już na drugim poziomie, to będę mógł je używać. Jak dobrze i to jest źle.
Atakują nas!
Gdzie?
Szybko! Nie wychodź, trzeba wracać! Z czego rżysz?
Znaczy... Ale czekaj. Ja muszę opanować sytuację czekaj. Za sekundę...
Wspinam się na górę i będę wołać o pomoc.
Dobra, za sekundę wrócę. Myślałem, że tam... No kurde. No dobra, sorry ludzie, ale musiałem się coś tam zrobić, bo musiałem...
Masz szczęście, że mam ze sobą kamień regeneracji.
<laughs> Dzięki wielkie. W ogóle, bo jestem tutaj pierwszy raz, no i ja myślałem, że będę taki dobry, czyli że nie wiedziałem, że jest tak wysoko. Kiedy wspinałem się po schodach, było szybko, ale... A ten czego chce?
Słuchajcie, widzowie, musimy sobie sama pożyczyć. Tak samo jak było wczoraj na 48-godzinnym live'ie. Musimy wezwać Edoras, bo nas atakują. Potrzebujemy Rohanu. Wzywamy naszych przyjaciół, niech nam pomogą.
Jestem blisko, nie rozumiem. A czekaj, po prostu to jest tak, żeby było...
Edoras! Ratunku!
No ja, co ty zrobiłeś?
Co zrobiłem?
No co? No co to było?
Wezwałem ich na pomoc.
Aha! Dobra, bo ja już myślałem, bo tak sobie myślę, o kurde, pali się, a tutaj dobra, już się bałem, sorry. To, dobra, no to dobra, już się robi.
Szybko, na dół! A!
Co jest? To chyba jakaś magia, czy co?
Czarna magia czarnoksiężników. Saruman!
Saruman nas zamraża.
O kurde, chyba...
To wszystko przez Sarumana. Wiesz co, on zawsze uprawiał taką czarną magię. O nie, nadjeżdżają! Dobra, zaatakowali nas. Ło, co się dzieje? A, nic nie widzę, ratunku, kurde, jadę na konie, nic nie widzę.
Ej, czekaj, czekaj, chyba mi peleryny prawie przebiło. Hej! Ja się nic nie widzę.
Też nic nie widzisz?
No.
Dobra, widzę, widzę. Ło, chwila. Kim ty jesteś?
Nie wiem.
Ty, masz wyższy etap.
Jest!
Jesteś teraz elfem z Lothlorien. O, shit. Znowu Saruman.
Pewnie jestem na górze u nas.
Ach.
No kurde.
Nie, Gandalf wspiera nas swoją magią. Strzelaj, ja się nawalam mieczem. O, shit! Te elefanty są ogromne.
Które? O nie, elefanty.
No, elefanty. O, shit!
Ty, to...
Słuchaj. Trzeba być uważnym.
Kurde, chciałbym już w końcu nie mieć tego łuku, chociaż też bym chciał mieć miecz.
Wyciągniesz sobie coś zaraz ze skrzyni skarbów, ale jak wreszcie wydadzą nam rozkaz, żeby zejść z koni. Okej. No nie, znowu nic nie widzę.
No kurde.
No, co tu się dzieje?
<coughs>
No, Saruman!
Od tego czarnego widoku <clears throat> trochę kaszę.
To...
Kurde, czekaj. A ty też widzisz...
Zemdlałbym. O kurde! Czy walczymy z nimi? Oż!
Kim ja jestem? A.
Aha, kierujesz jako giermek, dobra.
Czemu?
Musisz jako on kierować.
Ło, co to było? Co to jest? Co to jest czarne? To błyszczące.
A, atakują nas. Tarcza jakaś, można się za tym schować. Tak, mogę mu upitolić łeb. Saruman, przestań na mnie czarować, bo się wkurzę. Słuchaj, takich posągów nie aktywuj czy coś, bo to są zdradzieckie, takie właśnie Saruman takie postawił i to właśnie wywala do czarnego wymiaru, więc tego nie aktywuj.
A.
O shit, o shit! Fuck you! No spierdalaj ode mnie, głupi smoko.
Nie popychaj mnie, okej?
Słuchaj, teraz ty mu upitolisz łeb, okej?
Okej.
Jak zaczną mu się gwiazdki kręcić nad łbem, to zaczniesz... To musisz mu upitolić łeb.
No nie! Jest! Jeszcze raz!
O, jeszcze ma tę głowę, kurde, mocny. O, o. Słuchaj, ja się ochraniam tarczą.
Co to jest?
Gimli.
Aha.
On nam pomaga, tylko się w niego nie zmieniaj.
Okej. Ale jak się można zmienić?
Wiesz, jest taka magia, że możesz zamienić się z kimś duszami.
A.
To się w niego nie zamieniaj. Zamiana dusz będzie w przyszłych twoich etapach, bo teraz możesz nam tylko zaszkodzić tym.
A czemu? O, ja go walnę.
Ach. Bo jako giermek jesteś mi potrzebny do pokonania tego jeźdźca tam na górze. Najpierw ty, później ja, a później ty. No, teraz ty.
No dawaj.
No ty.
No teraz ty. No dobra.
Ło, obciąłeś mu łeb.
Ja jestem mocarny.
Ej.
A teraz ja go zabiję. Co? Przeżyję.
O, o. O nie.
A, ja się boję, ja się boję.
A myślisz, że ja się nie boję? Oj.
Dobra, tutaj, dawaj.
O, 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 o. Słuchajcie.
Tutaj ma stać. Czekaj tutaj.
O, o. Słuchaj. Ej, uważaj!
Tutaj!
A, tak, walnąłem go.
Ha! Chodź tu, chodź tu.
Ty na tym stój. Złaź! Ha!
To jest drugie.
Gdzie jest kolejne? Tu!
Dele, dele, dele. Ha! A!
Ła!
No nie, chciałem.
No, no co teraz?
Szukaj!
Czekaj, czekaj. O! Słuchaj, szybko atakuj go, zrób mu plecy! O!
No what the... No nie, nie gadajcie, że ja się z jakąś kobietą zamieniłem duszami, no bo... Nie, ja chcę z powrotem swoją duszę.
Dobrze, ale zabijesz tego.
No ale w sumie, mimo to, że jej ciało, no to moja dusza, nie? Więc na mnie schodzi zabicie go, prawda?
Chyba.
Tak, raczej tak. Okej. No nie, znowu nic nie widzę, Saruman daj nam już spokój.
Nie.
O, dobra, jesteśmy.
Boże, jak się...
Ach.
A czekaj, tutaj jest ktoś, no to chyba ja.
Twój, no.
No, ja. Ja, dawaj, strzelam!
O, słuchaj.
Tylko ja mogę je zabić. Tylko ja mogę je zabić, zauważyłeś?
Bracie, wzywam cię! Uff. Zamieniłem się duszą z moim bratem.
Kurde, musisz... Ej, weź niż tam... Weź to odczep.
Zamieniłem się duszą z moim bratem Sidem.
Speedem?
No jak to? To przecież mój brat.
Myślałem, że on już umarł, ale... Dobra, bo jest taka przygoda, no i...
No wiem. Co ty nie pamiętasz, że on się ożywił?
Ja... No kurde!
Potrzebujemy Narsila. Słuchaj.
Ja... Dobra, strzeliłem! Tak! Dobra, strzeliłem już jedno! Strzeliłem. Teraz drugim? Nie!
Tak, trafiłeś.
Dzięki!
Świetnie, trzymam się go.
Dobrze, teraz skocz.
Chwila, bo on się obrócił.
Ej, walczymy na kto zabije więcej?
Dobra, świetnie. Czekaj. Nie, to jest wojna, to jest poważne. Słuchaj, ja tutaj zaraz tego słonia obalę. Chodź tutaj. Proszę pana, ja chcę z panem walczyć chyba. A! Shit.
Ej!
Nie! Zrespiłem się na dole.
Ja tam już pójdę!
Nie, ty sobie nie dasz rady, nie umiesz się kręcić na drążkach i w ogóle.
Co mnie to? Ja...
A poza tym trzeba jeszcze raz strzelać mu w te nogi.
Jak? Naprawdę? To ja tam nie strzelę!
Ja też.
O kurde, nie obrócił się, obrócił.
Słuchaj, nie, teraz celuj! Bo póki, że trzeba zanim się obróci, bo jak się obróci, to... No shit. Dobra, ja mu to zrobiłem.
Okej.
No trzeba...
Ja to zrobiłem?
Ja... No weź! Ja muszę tam wejść.
Ja też chcę.
Rozumiesz, że ja muszę tam wejść? Jak ty wskoczysz, to wszystko zwalisz, będzie trzeba od nowa tam wbijać mu te strzały.
<laughs>
No i przecież nie zdążę.
Ej, co to?
Dobra, świetnie.
I co ja tu mam? Ej, mam jeszcze takie coś fajnego.
To jest halabarda.
Walczymy jeszcze tym walczy.
Ach.
Trzymał się! Na nim... Boże! Ej, chyba Gandalf, co nie?
What the...
Ej, Gandalf go zatrzymał!
No what the... Czekaj, what the fuck?
Ej, pa jak go...
Trzeba wejść z powrotem na górę, ja walę, strzelaj.
Ej, on się nie Pa, on się nie rusza.
Strzelaj! Strzelaj, mówię!
Czemu on się nie porusza?
Słuchaj, rozumiesz, że trzeba jeszcze raz strzelać strzałami? No.
Czekaj, to jest chyba tam. To jest...
Gandalf ci go zatrzymał.
No! Nie, ale serio? A tobie?
Zabiłem elefanta! I tak liczy się jako jeden. Słuchaj, tu jest potrzebny Narsil. Muszę nauczyć cię pewnej sztuki. Stań w miejscu i skup się. Stój i nic nie rób. Skup się. Skup się. Wyobraź sobie wielkie koło postaci i wejdź w plus. Teraz wejdź na samą górę i do lewego górnego rogu. Do lewego górnego rogu postaci. Do lewego górnego rogu postaci. I naciśnij 2 w swojej głowie. I jeszcze raz wyobraź sobie numer 2. I zamieniłeś się duszą z królem Elendilem. Teraz możesz mu rozwalić te nogi.
He, wiesz, czemu przodek jeszcze tak nazywał?
Nauczyłem. O, ja wchodzę i go zabijam. <laughs> Ale się śmiesznie złożyło.
Liczy się jako jeden.
No. Widzisz, tak właśnie zamienia się duszami. Czy znasz już tę sztukę?
Mhm. Dobra,
Świetnie, tylko nigdy nie zamieniaj się ze mną duszą.
Ha, ale to super. Fajne.
Wiem, nauczyłem cię czegoś genialnego. A teraz podskocz i zaatakuj od góry, jako ta postać.
Okej. Ale no dobra, gdzie jest ten słoń?
Ale zaatakuj od góry w ziemię po prostu. Zobacz, co potrafisz jako tym mieczem zrobić.
Aha, dobra. No.
Raz naciskasz, raz atakujesz i bam!
No, aha, dobra. O, tam jest.
O, dawaj go! Gandalfie, zatrzymaj dla nas tego słonia! Elefanta znaczy się. Skacz!
Ale tutaj muszę...
Świetnie! Gandalf go naatakuj mu w nogi! Goń go! Ach.
Pomóż.
Słuchaj, goń go, a ja zamienię się duszą jeszcze z jednym. O, kolejny na strzały, to najpierw ja to zrobię.
Ej, zatrzymał go!
O, zatrzymało tego ze strzał.
Tak, o tego też.
No nie, szysz.
No czemu ty chodzisz?
No dlaczego mnie przywołało do tego? Dobra, nieważne, straciłem okazję na zabicie tego ze strzałami, ale trudno. Zabijam tego ogromnego elefanta i zabiliśmy jednego z nich.
Dobra, liczy się jako jeden, pamiętaj.
Dobra. Chwila. Pobieram jego duszę i... O ile się nie mylę, to teraz powinienem się móc zamienić w takiego wojownika, ale na razie chcę iść sobie.
Ej, ale ja chcę coś wypróbować. Chcę zmienić mojego ulubionego, taką złą duszę, ale zobaczymy.
Słuchaj, Gandalf mi go zatrzymał!
Mogę zmienić złą duszę? Nie chcę w złą duszę, okej? Mogę? Mogę? Złą duszę?
Słuchaj, to jest twój wybór, w kogo się zamieniasz, ale pamiętaj, że zła...
Jego duszę. Była cała czarna. Wow, widziałem całą jego duszę. Była cała czarna.
Nie, była biała.
Nie, była czarna.
Biała? Czy ty tego naprawdę nie widziałeś?
Aha, da, to, dobra. Poczekaj, a mogę się zmienić w...
Kogo? Kto? Czekaj. Kto to jest?
Nie wiem.
Nie! To czarna dusza, nie zamieniaj się w niego!
Ej.
To jest...
Ło.
Ty, to odzwierciedlenie duszy Garmadona. Jak ty to zrobiłeś?
Nie wiem.
Dobra. O! Muszę się skupić.
Przepraszam za to, co... Niczego po prostu nie wiem.
Pokonałem Garmadona 3 razy, więc myślę, że możesz się w niego zamienić. To tylko taki efekt. Isildur!
Ty, a mogę sobie wziąć skrzynię skarbów?
Powiem ci tylko szczerze, że ta moc jest super potężna. Możesz się zmienić nawet w postać, która już dawno umarła.
Mogę coś? Jedno z tych?
Pewnie.
Jej! Ej! Co się stało?
Zamieniłeś się duszą z Gollumem.
Ej, pa! Co się dzieje?
Masz taką moc. Bardzo szybko zamieniasz się z Gollumem.
A, nie tylko.
Czekaj, teraz się okaże, czy wygramy bitwę. O nie, tylko nie Theoden.
Dobra.
Chwileczkę, czy to jest Patrycja? Skąd tu się wzięła moja żona?
Nie wiem.
<laughs> Nogi.
Elwino?
Takie ma drugie imię.
Aha. <laughs> X. <laughs>
Chwileczkę, skoro... To znaczy, że skoro ona mówi do niego tato, a to jest moja żona, to znaczy, że Teoden to mój teść? O Boże, mój teściowy właśnie umarł.
Mogę mieć jego ser.
Patrzę na tą mapę i to... Wiem, gdzie pojedziemy.
Co to jest ten Mordor?
O, to czarne krainy. Nie pójdziemy tam, choćby nie wiem, co się stało. Ta kraina to zło. Widzowie, Rebelion awansował na jeszcze lepszy poziom i ja również. Zaraz wam pokażę na jaki.
Boże, ludzie, wiecie co, nie, no.
Ja awansowałem na taki super genialny poziom, patrzcie, uwaga. Ciekawe na jaki. I na taki super epicki poziom awansowałem.
Ludzie, ale co? To mi się to tak nie podoba, nie wiem jak wam. Nie podoba mi się, jest dupny.
Na następnym etapie będzie zwykły rycerz.
Ten
O, shit.
facet, bo tak sobie myślę, zmienię sobie duszę.
Dobrze.
Bo tak mi się on nie podoba. Zaraz chcę się go zmienić.
Pamiętaj, że nie wolno używać zmiany dusz zbyt pochopnie.
A kto to jest? Ciekawe, co nie?
Cóż, tam zapewne jest ktoś martwy, kogo jeszcze nie znalazłem.
Co?
Czy to... Czekaj. Poznaję tę twarz. Czy to jest...
Wladimir.
To jest przecież Wladimir.
Pewnie sobie zadałeś pytanie, skąd ja to widziałem.
Co? Czy to jest...
Nie, Saruman. Nie, on nasz... O, nie. A właśnie, skoro...
Czekaj! Teraz zrób jeden w lewo. Czekaj, teraz zrób jeden w lewo. W lewo. W lewo!
A, w lewo.
On jest bardzo mocny. Opłaca się z nim zamieniać duszę, poza tym on ci płaci za zamianę dusz. Bo szuka przygód. No.
Nie.
Saruman! Ja idę pod Isengard. Ja idę udupić Sarumana.
A właśnie, tylko sobie wezmę jeszcze jedną rzecz.
A, no.
A co to? Czapka z piórkiem, nie.
Saruman mnie widocznie widzi ze swojej wieży, bo mnie zatrzymać próbuje, jak widzicie, widzowie. Ale ja się nie poddam. Ja będę walczył.
<sighs> Coś takiego. Wezmę sobie to. No.
Łuk lodu?
No. Lubię lód jest zamrażający.
Okej. Mam jedno pytanie. Czy któryś z obecnych w tym pomieszczeniu kiedyś zdjął majtki i włożył pupę do zamrażarki?
Chyba tak.
Zgarnąłem to z mojego ulubionego serialu.
Co? Ej, co to jest?
Co?
Co ty widzisz?
Co?
To co ty jesteś? Tu, ja muszę iść za tobą.
To jest Isengard.
No idę za...
Wieża Sarumana, chciałem go udupić. To słuchaj, ja przemawiam do widzów, a ty do mnie chodź.
Idę.
Nie tam. Nie tam.
Tam?
No nie tam. Masz przecież żółtą strzałkę, która pokazuje, gdzie ja jestem.
A tam, dobra. O, widzę już tą wieżę, dobra.
To ja przemawiam do widzów, a ty tu chodź. Słuchajcie widzowie, chciałem wam podziękować za to, że jesteście takimi wiernymi widzami. Ja zacząłem nagrywać, jak miałem 6 lat, czyli około 5 lat temu. Pierwszy film to był Lego Batman. No i od tamtej pory ani jeden widz mnie nie zostawił. No może jeden, ale naprawdę.
Który? Który jest takim chamem, że się zostawił?
Posłuchajcie. Chcę naprawdę... Saruman, ja cię ukatrupię, dobra. Chcę naprawdę bardzo podziękować za to, że jesteście takimi dobrymi widzami. Śledziliście mnie w czasach, kiedy byłem Sidem. Teraz, kiedy jestem Kurchanem. Śledziliście mnie w każdych latach, w każdym filmie. Prawdę mówiąc, jako Kurchan nagrywałem od 5 lat. Ale wcześniej jeszcze 4 lata Sida, więc to nagrywam filmy od 9 lat.
O kurde. No.
Utknąłeś w rzece.
No.
To jest szczelina w dupie dziadka ta rzeka. Dobra, chodź do mnie.
O.
Naprawdę, jeszcze raz chcę wam podziękować. No, czy ten Saruman jest nienormalny, kurde? Nie, ja już tam wkraczam.
Czekaj na mnie! No please.
Dobra, czekam. No chodź tu, no, widzę cię.
Ja też. Ale czekaj na mnie!
Dogonisz mnie już.
Nie to gonię! Ja jeszcze... Patrzcie, co widzowie!
Możesz już tu przyjść?
Dobrze, patrz, co wyczaiłem. Masz miksturkę regeneracji?
Słuchaj, zostaw ten miecz. To jest zbyt mocne i nie używaj tego na przyjaciołach. Lepiej weź coś, co jest jedno w lewo od tego miecza.
Nie. A wiem, co ja chcę.
To jest to coś epickie, co...
Kiełbaka.
To na górze jest genialne.
Które? A
Wejdź na cylinder i zjedź jedno w dół.
masz jakiś łuk ognia? Czy coś w tym stylu?
To jest genialne. Nie. Ale to jest genialne, ten topór. To jest genialne. Polecam ci to.
O, wiem co. Nie masz tego. O, wiem to.
Spróbuj tego użyć.
Albo rozwal coś. Ten miecz jest genialny.
Miecz?
Boże, topór. Dobra, idziemy do środka.
Dlaczego ty mi zawsze polecasz coś? No, a nie wiem, czy to jest elfickie, czy nie. Czy to jest elfickie?
To jest krasnoludów.
No, ja coś tam, co zrobili ludzie. Nie krasnoludy, oni stworzyli.
No właśnie, to jest od ludzi.
Dobra. Wydupiamy!
Nie. Zamknięte! Saruman jest na wieży.
O ja wiem!
Trzeba się wspinać na górę.
I nie trzyma się w...
Musisz sobie wziąć duszę jakiegoś elfa.
Po co? Jak mam strzały?
Trzeba się wspiąć na górę, nie strzelisz aż tak wysoko. Chodź za mną. No.
No.
Wiesz, że musisz wziąć elfa? Zamienić się duszą z jakimś elfem.
Naprawdę?
Bo zwykły człowiek nie umie zrobić tego.
No. Dobra, to wezmę... Dobra. O. A to kto?
On nie ma łuku. Musisz wziąć elfa z łukiem, czyli na przykład swój poprzedni etap. Ho! Świetnie. Widzowie, jak na razie wspinaczka idzie nam genialnie.
No, o! Celebron.
On nie ma żadnej broni. Spadłem w dół. O shit!
Legolas.
Trzeba ukatrupić tego Sarumana. On nas cały czas z góry atakuje, bo on tą magią. Wiesz, o co chodzi, nie?
Gdzie teraz mam skoczyć?
No i słuchaj. Może byś sobie obracał kamerę.
Gdzie ja? A jak? A tam chyba, a tam. Dalej.
Aha, słuchaj. Wiesz co, ja się tutaj zagubiłem, więc zanim... Boże, zagubiony jestem, nie no.
No.
Uff. Tam się naprawdę trudno wspinać. To jest ta czarna magia jego, on tu wszędzie drąży dziury, żeśmy my w nie wpadali.
Aha, dobra.
Oż. Okej, tam na dole zastrzelili go orkowie. Mam nadzieję, że... Bo właśnie jak ja jestem tu na górze, to... Nie! Gdzie jesteście, orkowie?
Dobra, teraz chodź.
Do góry! O, moja siostra tu przyszła. Alicja, uważaj, bo cię postrzelą orkowie. Dobra, mój tata tu jest, on 3 sezony ze mną spędził, on wie, jak walczyć, więc nie mamy co się obawiać. Skok! Oj. Nie udałoby mu się nawet tutaj samemu dojść. Zamieniamy się duszą w Bilba.
Nie wierzę. To był mój jedyny przyjaciel i został postrzelony przez zwykłego Uruk-haja. Widzicie, dlaczego moi przyjaciele zawsze muszą ginąć, a ja muszę zostać na tym okrutnym świecie? To jest po prostu niemożliwe. Dlaczego ja zawsze przeżywam dalsze przygody? A! Gaskin zginął. Kajko zginął. Rebelion zginął. Nie wspominając nic o moim bracie Sidzie. Elendil. Harry Potter. Wszyscy moi przyjaciele giną. Yoda, a nie, Yoda jeszcze żyje, dobra. Patrzcie, jak tam wspaniale. Saruman, ja cię zabiję. O, nie wiedziałem, że mamy orkowe przebranie, to w sumie możemy iść atakować na Mordor, ale... Ha! Ha! I... Ha? Oj, widzowie. Coś się stało. Czarna magia Sarumana. Ha, ha, ha. Nigdy mnie nie pokonasz. Będę powracał. Ha! Będę powracał i wyrysował ci twój komputer. A ty nic nie zdziałasz. Co? Kim on jest? Widzowie, kim on jest? To przeze mnie ci się wszystko psuje. Ha, ha. Przegrasz tę wojnę.